Hej Wam! Dzisiaj pokażę Wam jedną z prostszych czynności, bardzo krótki filmik to będzie, o tym, jak wyciąć tło ze zdjęcia w narzędziu, które pewnie większość z Was zna, czyli w Canvie. Jeżeli chcecie, chcecie alternatywne narzędzie, które jest dostępne również bezpłatnie i szybko do niego dotrzecie, jest to remove kropka b g. Jeżeli wpiszecie to w wyszukiwarkę, znajdziecie narzędzie, gdzie wkleicie zdjęcie i automatycznie wytnie Wam się tło, tylko że ściągnąć takie zdjęcie będziecie mogli w gorszej jakości. A tutaj przedstawię Wam, jak bez utraty jakości wybrać zdjęcie, wyciąć tło i wykorzystać od razu w grafice, na przykład do mediów społecznościowych i zrobić to w kilka sekund. To będzie bardzo krótki materiał. No więc, jeżeli mamy Canvę i mamy tutaj wybrany projekt, tak, jedną ze stron, no to tak naprawdę, jeżeli chodzi o zdjęcie, ja tutaj zrobiłem już zdjęcie ludzi, żeby wyciąć po prostu ludzi ze zdjęcia. Dam sobie po prostu tutaj jakieś tło, żeby, żeby po, pokazać Wam efekt i tak naprawdę weźmy sobie jakichś wybranych ludzi, nie wiem, może ćwiczących, albo może cieszącego się pana. Um, zobaczmy. Dobra, niech to będą biegacze. Biegacze, biegaczki. Mamy trzech biegaczy w różnym wieku i teraz załóżmy, że chcemy z nimi zrobić jakąś grafikę, tylko że no nie chcemy, żeby to był jakiś kwadrat, jakaś, jakieś zdjęcie, które jest wrzucone gdzieś tam. Więc tak naprawdę jedyne, co musimy zrobić, to mamy tutaj już usuwanie tła w wersji Pro Canvy i wystarczy, że klikniemy to, poczekamy kilka sekund i mamy wyciętych naszych biegaczy. Możemy potem zrobić z nimi co chcemy, jeżeli nam się, nie wiem, nie podoba dwóch biegaczy, możemy zostawić jednego i zrobić z nim jakąkolwiek grafikę, tak? Innych możemy na przykład uciąć też w taki sposób. I mamy teraz już dwóch biegaczy tylko i cyk. Zupełnie inne zdjęcie, możemy dodać jakiś napis, nie wiem, tekst, tak? Możemy sobie go zrobić tak, żeby był za nimi na przykład. To też da się zrobić. I kombinować z grafikami. Także jeżeli, jeżeli spełniłem wasze oczekiwania co do tego filmu, który był bardzo krótki, macie też tą alternatywną stronę, no to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, a więcej takich lekcji, bo ponad pięćdziesiąt merytorycznych, bardziej rozbudowanych lekcji znajdziecie w najbardziej merytorycznym kursie A I w marketingu i sprzedaży, moim, do którego link zamieściłem w opisie do tego materiału. Jeżeli macie też pytania, możecie dołączyć do społeczności Socience, w której dzielimy się różnymi przemyśleniami. Jest to społeczność ekspertów. Aby się do niej dostać, musicie skorzystać z wybranej oferty na stronie kursy kropka socience kropka p l. Cokolwiek u nas kupicie, daje Wam to dostęp do zamkniętej społeczności. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu, zapraszam do kolejnych i jednocześnie do usłyszenia w następnych materiałach.